Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie odrobinkę o trybie Big Boss, ponieważ no ten tryb zawitał do nas. Powiemy sobie odrobinkę o tym, jakimi czołgami warto grać na trybie Big Boss, dlaczego warto grać na trybie Big Boss, w jaki sposób to grać, jakie są mniej więcej taktyki, żeby wygrywać więcej. No i tym się dzisiaj w zasadzie zajmiemy, a w międzyczasie będziemy sobie grali tego Big Bossa. Więc tak, ogólnie rzecz biorąc, tak na wstępie powiem coś, czego <laughs> po prostu, żeby później nie zapomnieć w trakcie bitwy. Na wstępie warto wspomnieć, że na Big Bossie bardzo fajnie gra się czołgami, które są lekkie, szybkie, zwinne. Aczkolwiek jeśli dostanie się na tym czołgu bossa albo coś takiego, to okej, no lepszy gracz zrobi tym czołgiem dobry wynik, ale słabszy już tak dosyć ciężko, bo no, tym czołgiem jest dosyć łatwo na przykład rzucać, odpychać go tą specjalną mocą bossa i to jest duży problem, ale jesteście dobrzy, jeśli jesteście dobrym graczem, to będziecie wymiatali na przykład na takim T V P. A ja sobie dzisiaj akurat zagram czymś innym, takim dosyć <laughs> niespotykanym, może bym powiedział. Jak myślicie, co to takiego może być? Nie no, Jadzią zagram, Jadzią zagram. Takim wielkim, wielkim wolnym klocem, można powiedzieć. No i sobie pogramy. Może akurat będę bossem. Zdarzyłoby się. Fajnie by było. Mamy jedną siódmą tak naprawdę szansę. No każdy ma równe szanse na zostanie bossem. Nie jest to jakoś tam, <laughs> wiecie, że można sobie kupić większe szanse. Każdy ma tą szansę taką samą w każdej bitwie, więc no to wszystko zależy od naszego szczęścia. Nie jestem bossem, mam na start pułapkę grawitacji. Jak widzicie, dostaje się też niewidzialność na start. Jeśli byście wystrzelili pocisk, zdjęli sobie gąskę, no to wtedy ją niestety, no niestety albo stety tracicie. O, ale no niefortunne. No bardzo niefortunne to było. <laughs> Jeszcze ten go zasłonił tam. No nie gadajcie, jeszcze ucieknie. Czy nie? Dobra, odsłoń go. No chłopie. Tam haek. tysiąc sto czterdzieści pięć siadł haek. Pięknie. Także tak, mamy też ogólnie pięć poziomów naszych mocy, które levelujemy tak naprawdę zdobywając uszkodzenia tak najbardziej, tak najbardziej w sumie. Dobra, może mu się skończy ta jego umiejętność. Niekoniecznie.
Dobra. I te pięć poziomów mocy. No i z każdym poziomem ta nasza umiejętność staje się coraz mocniejsza. Więc tak. O, jeszcze na przykład teraz tego Jocha no nie, nie przyciągamy tam aż tak mocno. Ale jeśli będziemy mieli tą naszą czarną dziurę ulepszoną na poziom piąty, no to uwierzcie mi, że ten Joch to będzie tam normalnie jak jakaś zabawka <laughs> robił piruety, no nawet czołgi cięższe takiego Jocha też by się tak zachowywały. W ogóle dwa Jochy się spotkały na byciu bossem. <laughs> Ciekawe, jeszcze takiej chyba sytuacji nigdy nie miałem. E, tak, co ja to Jadzio mogę w zasadzie tutaj takiego zrobić? Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Na grawitacji ten sobie podskoczył. A tutaj? Albo ja wiem. Może sobie gdzieś tutaj wjadę. Mm, taką ważną rzeczą, jeśli gracie ogólnie też czołgami na tym trybie Big Boss, jest coś, co właśnie ja przed chwilą zrobiłem, właściwie czego nie zrobiłem. E, mianowicie, jeśli widzicie, że następny wasz strzał zwiększy was, wam poziom waszej umiejętności, no to wykorzystajcie ją. Bo jeśli jej nie wykorzystacie, to ona jakby i tak się odnawia. Możecie ją znowu użyć zaraz, jeśli wbijecie nowy poziom. A ja przed chwilą na przykład mogę użyć tej grawitopułapki. Moja drużyna by na tym zyskała, ale nie, od, nie zużyłem, oddałem strzał i poziom się zwiększył. Także no tak naprawdę straciłem jedną tą grawitopułapkę bez cooldownu całego tego czasu oczekiwania na... Oho, dostałem właśnie ją na siebie. I to jeszcze od Godzilli. <laughs> trzydzieści, no któż inny mógłby we mnie strzelać? Któż inny? Mam nadzieję, że to weszło. <laughs> Bo on gdzieś sobie tam stoi. Potężna Godzilla. E, tak, kolejną rzeczą, o której warto też wspomnieć, jeśli chodzi o tryb Big Boss, to, że niekoniecznie, niekoniecznie dobrze jest tutaj grać z takimi wielkimi kolumbrynami jak ten czołg, no bo sami widzicie, że bardzo ciężko, o Boże, bardzo ciężko jest mi się tu w ogóle na razie przemieszczać. No oczywiście jeśli, jeśli się jest bossem, no to ma się wszystkie te statystyki zboostowane. No i wtedy, wtedy to nie jest żaden problem tak naprawdę. pięćset czterdzieści pięć, no cholera jasna. Nie siadło niestety. Jeszcze ładujemy. Czemu on w ogóle wyjechał? Miał taką dobrą pozycję tym jochem i coś mu odwaliło i wyjechał. Dobra, bez tego H E K. Może coś go dobije. Już ma tylko trzysta, okej, dobili go. Fantastycznie, naprawdę fantastycznie.
No dlatego te takie kolumbryny wielkie nie będą zbyt dobre. Ale nimi też można, można czerpać fan właściwie z gry takimi czołgami. Nie mówię, że nie. <laughs> Ja na przykład czerpię. Tak, gdzie by go przyciągnąć? A może byś tam gdzieś sobie stał, chciał postać. No jeszcze troszkę mam za słabą tą moc, żeby go aż tak tam przyciągać. Ale może jeszcze... Ops. Okej, osiemset pięćdziesiąt. <laughs> Więc całkiem fajnie. Przepraszam za, za te moje kichanie, kasz-, kaszlnięcia i tak dalej. No. Bardzo ciężko aktualnie mamy pogodę. I ciężko jest być, ciężko jest to bycie w pełni zdrowym tak naprawdę. Naprawdę bardzo ciężkie. O Boże, zaraz zostanę od Jocha, przecież to jest magazynek, no już po mnie. A może i nie. No dobrze, bo ja tą grawitopułapkę mam, wiesz, słuchaj, gościu. Mi się wydaje, że <laughs> Godzilla. Najgorsze, najlepsze z tych najgorszych rzeczy jest to, że ta Godzilla tak naprawdę nie może mi za dużo zrobić. Patrzcie, zużyłem tą... Aha, przestało nim ruszać, okej. A, na mnie dał. Właściwie to nie tyle na mnie, co... <laughs> Jeszcze dostał. Z golda już tylko strzelam, bo pociski mi się kończą. Dlatego pamiętajcie, że na ten tryb też bierzemy czołgi, które mają bardzo dużo, bardzo dużo pocisków, mają bardzo duży arsenał i mogą sobie właśnie postrzelać bardzo dużo. I takimi czołgami na przykład będzie S T R V, bardzo dużo medów, też niektóre czołgi ciężkie. No na pewno na przykład Godzilla jest troszkę <coughs> trudniejsza w grze i trzeba te pociski bardzo mocno, wiecie, tak z rozwagą strzelać, bo bardzo łatwo jest się wystrzelać bossem tam z, nie wiem ile ma Godzilla, z piętnastu pocisków. Kolejną taką taktyką, jeśli chodzi właśnie o tryb Big Boss, jest to granie w Plutonie, bo można to grać w Plutonie, jak najbardziej tak naprawdę trzeba. No i fajnie bardzo, że dostałem tą moc, którą aktualnie mam, czyli leczenie. Ponieważ leczenie to jest potężna moc, z której naprawdę powinniście korzystać, szczególnie do leczenia waszego bossa, ponieważ daje, możemy dać, o kurde. No, o tym mówiłem właśnie z tą czarną dziurą na piątym poziomie, patrzcie. <laughs> Dobrze, ja to ich też poleczę. I jeszcze szczególnie, że teraz po tej nowej aktualizacji. Te, te, te. Celowniczy dostał, te, okej, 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 okej. Dobrze, dobrze. Nie, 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 nie. Mnie tam nie bierzecie.
Ja to sobie poleczę wszystkich elegancko. Ten obek też sobie leczy, yy, więc tak. No i granie, granie tutaj plutonów jest naprawdę bardzo, nie dość, że bardzo fajne, ponieważ yy, robi się kosmiczne ilości uszkodzeń. No drugą rzeczą jest to, że yy, no naprawdę można fajne taktyki stosować. Na przykład jeśli jeden z członków plutonu ma bombera, a drugi ma czarną dziurę, no to można bardzo dużo czołgów przeciwnika zebrać w bardzo krótkim czasie w jedno miejsce. No i wtedy wjeżdża tam ten drugi członek plutonu z tą mocą bombera i, i robi naprawdę bardzo dużo uszkodzenia. O, no pięknie boczkiem się ustawia, co nie no. O, okej, okej. No ale zaczynam dostawać, super. Cieszy mnie to niezmiernie. A z drugiej strony na przykład jeśli nasz plutonowy jest bossem, albo nawet jest, nie jest bossem, jest po prostu zwykłym graczem, ma na przykład moc katalizatora, a my mamy moc leczenia, albo on ma moc bombera, a my mamy moc leczenia, no to naprawdę fajnie można się leczyć i ten damage efektywnie zadawać. Tak naprawdę przywracając, no nie wiem, no mogę wam przytoczyć ostatnią bitwę, jaką grałem z Kacprem. W bitwie tej e, mieliśmy bodajże, ja miałem bodajże sześć tysięcy ulecz-, uleczonych, e, uleczonego P W i to wszystko było, było H P Kacpra. Kacper z drugiej strony miał tego H P uleczonego też bardzo podobną ilość i to było H P moje i dodatkowo mieliśmy jeszcze coś koło tam dwunastu tysięcy uszkodzeń. No dlatego mówię, że to jest bardzo rzecz mocna, no bo tak naprawdę drugie, drugie, a jak czasami nawet może, czasami może nawet i trzecie, czwarte życie można sobie darować, przy czym nasza drużyna no właściwie to ten tryb nie odczuje tego, że zginęliśmy, bo tak się właśnie pięknie regenerujemy. Przebijemy... O Boże, te moje strzały. Aha, czas się skończył, no tak. To też warto zapamiętać. Jeśli czas się skończy, to wygrywa drużyna, która ma więcej tych punktów, więcej zachowanych żyć. No i tak na koniec w sumie pamiętajcie, że grając na Big Bossie, jeśli widzicie, że przegrywacie albo jest bardzo bliska sytuacja, no to jeśli macie mało H P, no to odsuwacie się do tyłu, nie jedziecie do przodu, bo no, jesteście bardzo łatwym celem, no i drużyna przeciwna będzie na was polowała. Tak samo jeśli jesteście bossem, no boss, każde zabicie bossa zabiera drużynie trzy życia. Jedno życie bossa jest warte trzy życia.
Więc jeśli macie te trzy życia, a boss ma mało H P, no to bardzo często się zdarza, szczególnie pod koniec bitwy, że ten boss puszuje. No ale po co? No to ja nie wiem, to <laughs> lepiej zagrać zachowawczo, zapolować na czołgi przeciwnika, cokolwiek, ale no, no jest to bardzo ciężkie, a przecież bossa widać w każdej odległości, bo się jest, jest cały czas zaświecony. Więc tak, expi, expcie sobie na tym czołgi, ponieważ fajnie się, naprawdę <laughs> bardzo fajnie expi czołgi na tego typu trybach, bo nie odczuwamy aż tak no, słabych punktów tych pojazdów. E, grajcie też plutony, bo to jest no, bardzo fajne, mamy wtedy dużo większą szansę na wygranie i też na zostanie bossem. Jeżeli w plutonie jest boss, to naprawdę jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że daną bitwę wygracie. E, tak, dziękuję wam za oglądanie. To była taka moja mini opinia, dygresja, nie wiem, czy można to nazwać poradnikiem. Takie małe sugestie odnośnie trybu Big Boss ode mnie dla was, bo jeszcze Big Boss wróci po nowym roku. E, także tak, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o dołączeniu do Discorda, link macie w opisie, zostawcie też łapkę w górę, no i subskrypcję. Jeszcze możecie to udostępnić gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. A ja wam życzę miłego dnia, bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Na razie, cześć.